Wysokie.
Pokaż siatkę.
Siatka jest pełna wody.
Siatka jest pełna wody, to dobrze, by, by, żeby te ryby miały gdzie pływać.
A ryby, ryby później.
Topio, a czemu, to ja wiem, czemu ty nie łowisz.
Konopia.
To nie używamy.
Bo robaków nie utopiłeś.
Tak.
Kupione.
A, utopiłeś, tak?
Jedno, drugie.
No proszę, konopia jest tutaj. Nie wiem, to
Konopia jest też.
Elegancko.
Jest gaz troszeczkę, ale ryb nie ma.
No. Ale ryb nie.
wysu...
O! Następny. Pokaż te ryby.
Na końcu.
Nie? Dopiero, no właśnie jakoś nikt nie chce nam pokazać tych ryb.
Jak na koniec? Nie.
Bo ja bym chciał zobaczyć, jak w ogóle ryba wygląda.
No właśnie. Wszyscy mówią, że...
Ja też nie wiem. <laughs> Pierwszy raz.
<laughs>
Pierwszy raz.
Kuleczki przygotowane, folią zakryte i co, ani brania?
No i
Na razie jedno jakby było.
Ja, ale jakby to...
Ja szukam na razie.
Aha.
Wyżej, niżej.
Ale coś się działo.
Jedno jakby ten.
zaczep.
Albo zaczep.
Aha.
Może też tak.
Albo lekko się zanurzył spławik, no nie wiem.
No to może i co by...
Dobrze.
No zobaczymy dalej, nie?
Już sobie pół.
Mnie nie nagrywajcie, bo ja nic nie mam.
No ale to nie chodzi o to, że ty nic nie masz, no.
Właśnie.
My mamy chęci.
Właśnie o to chodzi, że ty nic nie masz, bo my po prostu szykujemy sobie tło, żeby z jakąś tam rybą małą złowioną na podbierak dobrze wyglądać.
My mamy chęci. Przede wszystkim chcemy zrobić jakiś mały materiał.
Nie ma nic, żadnego puknięcia nawet nie ma.
Stawki.
No my też tak.
No, nic.
Kompletnie.
Zero.
Stawki jak.
Nie, nic się kompletnie nie dzieje, w ogóle jest jakaś masakra.
Nic nie ma.
Ogólnie pogoda dopisuje, to jest najważniejsze.
Znaczy tak jak ja mówię, z dwojga złego to grill się nie może nie udać.
Tak.
Ale wej, na pewno coś, na pewno coś wejdzie.
Grill będzie i on się uda na bank. Chyba że zamknięty węgiel kupiłem i, <laughs> i się nie rozpali, ale to wtedy znaczy, że tak miało być.
No.
Bez ryby i bez grilla.
No jak pod górkę, to pod górkę, tak? No już nie ma co. Dobrze.
Jak wiatr w oczy, to i z piaskiem.
Waftersy, dumbbellsy, proszę bardzo.
<laughs> Wszystko.
Zawodnik jest przygotowany.
Idę dalej zobaczyć.
Ale telefonu nic nie bierzemy. Nie mamy rybki, nie bierzemy. Robimy małą fotorelację.
Robimy fotorelację i teraz wyjątkowo jak nie będzie ryby, to będzie fotorelacja bez ryby, bo jak była ryba, to wszyscy łowili i nikt nie nagrywał.
Tak.
No, teraz zapewne.
Tamtą
A teraz, a teraz wszyscy, a teraz będziemy mieli piękne nagrania bez ryby.
Teraz się spóźnicie.
bez ryby. No ale
Będziemy chodzić od osoby do osoby i żalić się, że nic nie bierze.
tak jest, musi tak być.
Nikt nie ma ryby?
<laughs> Nikt, ani brania nikt nie miał jeszcze.
Nikt nie mamy, nie ma wybrania nawet.
No.
Więc ja zrobimy małą, bo tamtym razem nie było żadnej relacji.
Bo były ryby.
Nie, nie bo były ryby, tak.
Bo były, bo były ryby. A teraz będzie relacja, bo nie ma ryb.
Będziemy oglądać.
No ale mam nadzieję, że się coś rozkręci troszeczkę.
Znaczy wiesz, żeby chociaż ktoś po parę jakichś płotek małych złapał. Ja nie wierzę, że tutaj po prostu nic ma nie wejść.
Jest ryba, no tylko tyle, że...
Znaczy wiesz, ona wcale może jej nie być, ona mogła wyjść po prostu.
Nie, ona tu przychodzi, ona tu zimuje. Na tym kanale to ona tu zimuje.
Tu zimuje. A no to ja nie wiedziałem.
Ale kapitan Morgan niestety nie pomoże nam.
No.
Witamy, jak wyniki?
Znaczy mógłby dzisiaj pomóc. Wsparłby nas na pewno, jakby, jakby jakiś dotarł.
Tak, duchowo, duchowo.
Ja myślę, że Krzysiek to coś tam, coś tam ma, trzeba by do niego uderzyć.
Jak tam sytuacja?
Nie ma nic.
Nie ma.
A te makrele, a te makrele to...
No już.
Ja myślę, że ktoś ci uwierzy, że łowiłeś tu makrele?
To w aucie.
<laughs>
Siatka, siatka sucha to jest ok. No.
Suszę ją już.
Już, już, już zaczął suszyć.
A już! Już, no dobrze.
Patrz, mu wędki lecą.
Dobrze.
Już zaczął suszyć. <laughs> No co no?
Ale, ale bardzo ciekawe rozwiązanie, nie? Sztyca do Federa, a na spławik. Całkiem sympatycznie.
No a czemu nie?
Nie, no całkiem sympatycznie mówię.
To w ogóle bardzo fajny fotel, muszę powiedzieć.
Typowo federowy.
No.
Zresztą Kabzu ma. No oczywiście, że tak. No dobrze, jak nie masz ryby, to to jest bardzo dobrze.
No dobra, idziemy. Jak nie masz ryby, to generalnie nie jesteś ciekawym obiektem.
Tak.
<laughs> Idziemy sobie. <laughs> Chodź do niego najpierw, bo ma rybę. Czekaj, nie, wy...
Ale nie wyrzucaj.
nie wyrzucaj jej.
Robimy fotorelację, a jak, jako jedyny masz rybę chyba.
A ty jesteś nie... A ty jesteś jako jedyny.
W jakim sensie?
Nikt nie ma ryby jeszcze.
Jako, jako, w jakim sensie, że masz rybę.
Ja już mam... To jest chyba czwarty okonek i pa... no dwie małe płotki, które nic nie ważą. Ale takie łapię.
A na co? A na co łowisz?
A to ja nie mogę zdradzić.
Ale masz płotki, to już jest coś.
Patrz, kurde. Ej, na co łowisz, Krzysiek?
Nie mogę powiedzieć.
Ładny,
No przecież
No na wady.
ładny okonek, no ale się nie liczy.
ręki mi nie... Ten, pokaż okonia, a nie rękę. Pokaż mi go. Daj mi go.
Też to zawsze tak się zdjęcia robi, z ręce wyciągasz tak bardzo do przodu.
Pierwsza, pierwsza ryba dzisiaj od godziny, od rozpoczęcia zawodów złowiona przez Krzyśka.
Od godziny. Dokładnie. Od, od,
Nie, nie pierwsza, mówisz, czwarta, tak?
od pięćdziesięciu pięciu minut.
Dwie, y, szósta, szósta.
Wyrzucić go, tak? Bo to się nie liczy, okonie się nie liczą, nie?
Nie,
Nie, okonie się nie liczy.
Czy chcesz go z- zabrać na patelnię?
wyrzuć, wyrzuć, ja będę chciał.
Ale proszę,
<laughs>
O, widzisz sobie.
zawodnik tu prezentuje ciekawą metodę, bo łapie zaraz za, za zielenią.
A na co łowisz? Na białego?
No wady tylko, białego. W siatce coś tam jest, ale...
Ale patrz, on ma tu, widzisz? U nas jest ta zieleń dużo dalej i jest przy brzegu już głębiej.
No i tutaj jest, to jest dzisiaj, moim zdaniem jest to rozwiązanie, łapać, żeby, żeby łapać za.
O, dobra.
A tam chłopaki coś mają dalej?
Ale widzę, że coś masz.
Nic, zobacz.
Patrz, ty. Ja to się już liczy.
Proszę bardzo, to już jest do, to już do medalówki, już należy.
Tak, medalowa płot.
A żeby ci uciekła.
Chciałbyś.
<laughs>
Zobacz.
Na pewno ma siatkę dziurawą.
Ty, ale wiesz co? A czy wiesz coś o tym na pewno? <laughs> A nożyczki no zostawiłeś w samochodzie.
Nie, mamie, tylko nie chcę mówić głośno, żeby się nie dowiedzieli.
<laughs> Tak, tak.
No dobrze, no, chociaż się udało złapać coś.
No.
Trzecia.
Trzecia płotka?
No.
I to idziesz na mistrza.
No to, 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 no to powiem, powiem wam szczerze, że już nie jestem taki pocieszony.
<laughs> Jak na razie idziesz na mistrza.
Idziemy do następnego.
Tak, idziemy do następnego.
A ile ma ten kolega przede mną na kureczce?
Przed tobą.
Ominęliśmy go w końcu.
A właśnie, dobrze, wrócimy,
Ominę... Zaraz do niego
No ej, do ciebie.
wrócimy do, wrócimy do kolegi.
wrócimy. Ominęliśmy go dlatego, że ty miałeś rybę.
Ale ja chcę tylko z nim wygrać.
Ale <laughs> to niestety może ze wszystkimi wygrać.
Uwaga, uwaga, dzięki. Tu mamy następnego.
Jak tam?
Wywiad?
Tak, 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 tak.
Jakiś wywiad?
Ryb nie ma, to możemy, mamy czas.
Chcielibyśmy zrobić z tobą wywiad, ponieważ nie, nie, nikt nie łowi ryb.
No ja też.
Ty też nie. No to koniec wywiadu.
Czyli bardzo dobrze.
<laughs> Czyli jest git. Więc chodzimy pod pretekstem wywiadu, żeby robić przeszpiegi, kto na co łowi i co skutkuje. A potem wrócimy do siebie i zrobimy to samo. <laughs> No i co, ale generalnie nic nie mówisz?
Ale nic.
Ale jest ciśnienie dzisiaj tysiąc trzydzieści, no to...
No tak, ale na to no poczekamy, zobaczymy, co wyjdzie z ryb.
Może jeszcze coś się urodzi dzisiaj.
Tak jest.
Nie ma co.
Stanowisko numer jeden, a kurtka to co, kolego?
Co?
Kurtka tak?
A to musiała spać, tak.
Położyć ją do środka? Czy dać ją?
Tak połóż na klapę.
No tu do środka.
Tu mamy przygotowanie.
E, bardzo profesjonalne.
Wiertarka, wierta, wiertarka do mieszania. Sito do przesiewu. Jezu, tutaj normalnie <laughs>
To ryb nie ma.
rozstawił się, rozstawił się tak, jakby miał coś złowić.
Proszę bardzo.
Więcej sprzętu niż talentu.
No, czasami tak bywa. Ale,
To już znamy, nie?
Mówię, rozstawił się, jakby miał coś złowić, nie?
ale my już to znamy.
My to znamy.
Także.
I co, nic?
Nie, a jedno branie miałem.
Jedno branie. Ty, ale wiesz co, to coś czuję, że u nas to po prostu jest tak, tak.
Eh, nic nie zrobimy, bo prawdopodobnie brzeg też jest tamten.
Ale nie funkcjonuje.
To tam, tam nie są jakieś zawody do, do cztery osoby, tylko no to właśnie też to.
Nie, to nie są zawody, to się ludzie po prostu spotkali i tyle.
Co, czarnego
Czarnego konia zostawiliśmy sobie na koniec.
Tak. No nie, jeszcze mamy jednego czarnego konia.
Czy tam, czy tam, czy tam owce, wiesz co za różnica. <laughs>
<laughs>
Jak tam? Opowiadaj.
Już nie, nie będziemy mówić, że, że, że męża owcy. Tak?
Nie, nie, nie wiem, nie wiem, Darku, co tam spróbujesz spalić, ale...
Nie.
<laughs> No jak tam?
Tak jak powiedziałeś, pogoda dopisuje, no ryby na razie nie, ale jeszcze mamy cztery godziny, także wszystko może,
Ale miałeś jakiekolwiek branie?
Najważniejsze,
wszystko może się zdarzyć. Na razie nie miałem żadnego brania. Coś, aczkolwiek malutką jakąś tam ciągnąłem, gdzieś w biegu wzięło coś, tak, małe, ale puściło, nawet nie zacinałem tego, nie?
No, ale miałeś rybę w ogóle.
Tylko po prostu czułem na wędce, nie?
podejrzewam, że dzisiaj, <coughs> dzisiaj też będzie robiła dużą, robił dużą robotę, bardzo malutki haczyk, wręcz nawet i, i
Ale tak poza tym,
Ja ci powiem szczerze, ja...
koło dwudziestki albo dwudziestki dwójki.
Ja mam takie właśnie malutkie haczyczki i powiem ci, że ja chyba sobie za chwileczkę zmienię na taki mały haczyk, także wiesz, jak białego robaka nabijesz, to on znika.
Ta ryba, ta ryba nie jest aktywna, więc nawet jeżeli ktoś ma pinkę, to nawet na pinkę, na jedną pinkę można.
No. Nie mam niestety pinki, ale wydaje mi...
Ja ci mogę dać, bo mam pinki, nie ma problemu.
Zobaczymy najpierw na jednego białego robaka, czy w ogóle będzie jakikolwiek efekt.
no nie ma nic. Ja próbuję, nie?
Nie, nie jesteś, nie jesteś jedyny, no
Ale tam mają chłopaki płotki.
Mają?
Mają.
Chris ma tylko płotkę.
Co ty gadasz?
No tak, no racja.
No tylko Chris ma. Takie malutkie płotki, on łapie
No widzisz.
No i Paweł ładnego okonia przed chwilą wyjął.
zaraz za okonia wyjął, ale koń, okoń nie liczy.
No ale takiego, wiesz, on miał dwadzieścia pięć miał, nie?
Mhm.
Ładny, taki gruby okoń.
O, no widzisz.
No.
No dobrze, czyli, czyli standard. Nie mamy...
Tak.
Czyli jest nadzieja.
Nadzieja zawsze jest. Nie będziemy więcej czasu yy,
No trudno. Wiesz, co się mówi o nadziei.
zabierać. Idziemy dalej.
Dokładnie. No i co? I my teraz w zasadzie idziemy do ostatniego kandydata. W nim cała, cała nadzieja, cała nadzieja dzisiejszych zawodów, że, że nie będziemy dzisiaj jeść tylko kiełbasy.
Tak, tak, tak. Szansa na sukces.
<laughs>
Zawsze można by było zrobić rybę z grilla, ale chyba tej dzisiaj nie uświadczymy.
No ale zaraz się dowiemy, czy będzie ryba z grilla, czy nie będzie ryby z grilla.
Na, na obecną chwilę nie będzie.
Nar- Nowy, nowy i młody narybek już
Na obecną chwilę nie będzie ryby z grilla.
Tak.
tutaj się uczy dobrze?
Tak.
Tak.
Czyli
Pilnuję.
I co, chłopaki, jakieś branie, cokolwiek, cokolwiek się stało?
za kilka lat może.
Nic. Nie, nie wiem, co się dzieje, ale...
Kompletnie nic? Bo niestety tam, bo niestety, tutaj z dużym naciskiem na, na niestety, chłopaki tam z przodu mają parę płotek, znaczy cztery, Krzysiek ma w sumie.
To wszyscy tak mamy. Trzy, no.
Krzysiek ciągnie małe, takie płoteczki o takie jak palec dosłownie, ale wiesz, na wagę wejdą.
Mhm. Wejdą. Fajnie.
A co by nie było, no na razie nas deklasuje.
Hm.
Ale ryba tu stoi. Bo ja widzę w okularach polaryzacyjnych i ona tu stoi.
Wiem, widzę. Ja widziałem też, u mnie skakały tam z przodu takie małe.
No.
Mnie też właśnie to zaskoczyło. Właśnie się zastanawiam, czy nie zmniejszyć gruntu, bo jak mam
Ale to takie, to, to Krzysiek taki... Krzysiek łowi, ja już próbowałem każdy grunt.
E, słuchaj, masz czas do zakończenia naszej imprezy, więc kombinuj.
poławić się, no.
Masz fajne, masz fajne, masz fajne miejsce, bo masz, nie masz dużego zielska, więc ja bym proponował tu w ogóle przyjść za zielsko.
Krzysiek łowi zaraz za zielskiem. Ty, ty, ty.
Bo one, one tu stoją.
Uspokój się z takimi, wiesz, wskazówkami.
Tak, ale
<laughs>
Ale on ma, Darek ma rację, bo ja też zauważyłem właśnie,
rozchodzi, chcę, chcę go, chcę go też wprowadzić w taki trochę,
Ja wiem, że on ma rację.
że one daleko ich nie ma, tylko one się tutaj spławiają, za tym
<laughs> Tak.
ja chcę go też wprowadzić w taki
dzieckiem właśnie, tak jak Darek mówi.
Wiem, przecież śmieję się, mów.
troszeczkę błąd, błąd, bo jak ma zielsko, to ma zaczepy, jak ma zaczepy, to, to zrywa i tak dalej.
<laughs>
<laughs>
To panu już podziękujemy.
Kombinuj.
Nie no, zabawa.
Nie no, trzeba...
Moje, moje zdanie, moje zdanie jest właśnie za tym pasem.
No pewnie, pewnie. Po to, po to, po to jeździmy, żeby się uczyć, prawda?
Tak jest.
Dokładnie. I żeby się bawić.
Zabawa, przede wszystkim zabawa.
Żeby się bawić, dokładnie. No. A że idzie to w parze, to...
Nie no, ja myślę, że... No wiesz, ja też gdzieś tam liczyłem, że dzisiaj ta zabawa jednak zakończy się też ciągnięciem, że każdy jakieś płoteczki, jakieś te, a wyjdzie na to, że jednak większość będzie o pustej siatce, nie?
Wynikami. Dokładnie, może tak być.
O, widzisz?
Ale właśnie moim zdaniem powinieneś skrócić to, to, to troszeczkę tu bliżej próbować i
Uh-huh. Tak.
Mhm. Ja właśnie teraz założyłem kukurydzę, chciałem zobaczyć, może na kukurydzkę coś.
Ale ja myślę, Darku,
nie, nie ma nikt wyników, kukurydza dla mnie to
Ja miałem cały czas na białego łapałem, ale zmieniłem na kukurydzę i
kukurydza to będzie naj...
mały haczyk i jeden robak.
mam
I to by było,
No.
szesnasteczkę mam.
to by było moje, moja sugestia taka to, to.
No dobra, bawimy się dalej.
Ja założę też zaraz dosłownie taki haczyk mały, żeby jeden robak dosłownie, żeby haczyk w nim zniknął.
A o której ten grill?
Jak skończymy,
Okej.
Pół do trzeciej kończymy ważenie.
to rozpalamy i tak.
Grilla oczywiście zrobimy sobie tam na miejscu, tam gdzie stanęliśmy samochodami, tam i zrobimy sobie kawę i tak dalej.
Zrobimy sobie do...
Tak.
Dobra, to ja działam.
Dobra, to połamania kija tylko nie na kolanie.
Działaj. Jakbyś nie dał rady wyjmować tych ryb, to krzycz, to ja przybiegnę.
<laughs>
Dobra.
Ryby zaraz będą, nie?
Tak jest.
<laughs>
Potrzeba tylko poczekać. Najważniejsze liczy się zabawa i pogoda, która nam dzisiaj bardzo fajnie dopisuje.
Dokładnie. Pogoda dopisała, grill mam nadzieję też dopisze. Szkoda tylko, że e, no, że ryby te nie dopisują, bo jednak gdzieś jedziesz na te ryby, to zawsze masz nadzieję, chociaż, że się pobawisz, że coś tam, że coś tam złowisz i to jest zawsze jakieś tam fajne dopełnienie całości, ale no...
Coś połap. Dokładnie. Nie zawsze jest pięknie, jak, jak, jak miałoby być.
Czekaj, czekaj. Ja stoję na gruncie teraz. Szkoda, że mi się nie... Że wiesz, ja się nie spodziewałem, bo brania w ogóle nie miałem, nie? Ale jest pierwsza ryba, nie? Nie tak miało być.
No nie tak miało być, ale
Co? Ale źle nie jest, nie?
ja jestem zadowolony, powiem ci szczerze, bo
Znaczy ja, tak jak ci powiedziałem, ja uważam, że taka rywalizacja jest nawet bardziej zacięta z tego względu, że dzisiaj ja, ja osobiście cieszę się nawet z takiej babki małej jak palec, bo wiem, że mi może, wiesz, dać wagę.
jest dokładnie. Są bardzo małe różnice i będą bardzo małe różnice, chyba że ktoś trafił jakiegoś bonusa, no to co innego.
No ten na początku, ten co przyjechał, skąd on przyjechał?
Marcin? No.
Marcin, tak? E, no to Marcin ma, powiem ci, takie płotki, takie. Płotki, ale takie, wiesz, prawdziwe płotki, w sensie.
No ale to wszystko z daleka, nie?
E, no tak.
No, no konsekwentnie po prostu tam robił.
No, teraz przy mnie przed chwilą złowił jeszcze jedną, ale taką, o, jak otwarta dłoń.
Zostawał.
Także ta płotka nie była wcale taka zła. To puste, no. Za ile kawka?
dwa pięćdziesiąt kubek.
<laughs>
Za jedną rybę.
A, no tak, bo ty nie miałeś nic. <laughs> No poczekaj, pokaż jeszcze raz. Nie miałeś żadnej ryby, nie? <laughs>
Ty, ale siódmy nie ma nic.
Kiełbaska już kapie. To znaczy dobrze.
Ty złapał rybę i tak nic nie dostanie?
Co?
One były nieklasyfikowane. No tak.
Malutko, nie malutko, ale nie jest źle na dzisiejsze warunki. To powiedziałbym, w ogóle nie jest źle.
Waży to kurde w jakichś dziesięciu gramach.
Wagę mamy sterowaną.
Mogę wkładać, tak?
Tak.
Ta rybka już się liczy?
Płać. To ona nic nie waży. <laughs> Się liczy.
sto osiemdziesiąt. dwieście, dwieście gram równe. dwieście gram. Ok.
Ryba do wody, proszę.
A jak te?
Numer trzynaście.
dwieście G.
dwieście, dwieście gram.
O! Oka... Kurde, no.
Tego okonia złapałem, Dareczku, widzisz? I dwa, jednego takiego mniejszego od mojego palca. Małego.
Już tego.
Już zgasła?
Jasne.
Ja pierdzielę, czy trzeba jeszcze raz?
Dobra.
Nie, idzie. trzydzieści.
Tak, poszło?
No i poszło.
Koniec?
Koniec w temacie. Ile?
Paweł.
trzysta dwadzieścia gram.
trzysta dwadzieścia gram.
No to super.
trzysta dwadzieścia gram. Ekstra.
Dobra, do wody.
Dzięki. Ty? Nie, przywiąż się do drzewa.
No proszę, skakał trochę.
Dobra, ładuj. O. Ty, on ma ładnie.
No co ty?
No.
Malutkie, a nie malutkie, ale no coś tam zrobi.
Ty będzie miał. Kurde!
Ile?
czterysta.
Czekaj, czterysta sześćdziesiąt gram.
Mistrz wandałów.
Jak na razie jesteś pierwszy.
Patrz, jakie fajne trupki.
No właśnie trzeba je pozabijać, czy ten.
Nie, bierz, bierz to, to wszystko, bierz.
E, z ostatniego spotkania zostały zakupione nagrody. Ich jest sześć. Sześć premiowanych miejsc jest, nie? Plus każdy e, do pucharu jest dodana jeszcze paczka zanęty.
O kurwa, o! To grubo pójdą. A my Paweł bez zanęty, bez pucharu.
Czytam od tyłu czy od przodu?
Od tyłu.
Od tyłu.
Jak chcesz, jak ci wygodniej.
Jak ci, jak, jak bardziej lubisz.
No to tak. Z wynikiem, z wynikiem sto sześćdziesiąt gram. Prze, powtarzam, gram. Nie kilo.
Czekaj, jeszcze raz, ile?
Nie kilo.
No.
Ile? sto sześćdziesiąt?
sto sześćdziesiąt gram.
Ale grubo, no.
Byłem.
Jestem ja. Dziękuję bardzo.
Ale poszłeś dalej.
Poszedłem po bandzie przez pięć godzin, nie, nie wiedziałem, co zrobić z wędką.
Na tyczkę, kurwa. No widzisz, tak to jest, brawo.
Dobrze. Teraz tak.
A my mamy zero.
Piąte miejsce.
Ostatnie wygrałeś.
Piąte zajął e,
Marcel i Adam, nie?
Genau. Piąte miejsce z wynikiem dwieście gram.
Wow! Ale grubo. Brawo.
Piąte miejsce.
Brawo.
Ciekawe, ile mój okoń waży.
Bardzo.
Kurwa, ty to ja tym okoniem zawody wygrał. Ja pierdolę, leciutko.
Jeszcze jest ładnie zanęty.
Przecież mi po dwieście gram to kurwa.
Popatrz się tam do kamery. Wyleci ptaszek i będzie ok.
No ja też miałem tylko jednego.
Brawo!
Dobra.
Też miałeś dużo okoni, nie?
Dwa, takie miałem.
No.
Piąte miejsce.
Północ dwadzieścia
Czwarte miejsce.
No ja też miałem jednego takiego grubego.
Paweł Chmielu.
A!
Mielek! Mielek puchar!
A co dostanę?
Z wynikiem trzysta dwadzieścia gram.
Puchar! Dajcie mu puchar! On musi...
Prezes nie dostaje nic!
No właśnie. A <laughs> Czekaj, bo nie ma pucharu dla prezesa. <laughs> Nie, to dla prezesa. No daj większy, no co ty?
Słyszałeś?
Dobrze. Po co mi większy?
Słyszałeś? Słyszałeś, co się pytałem go? Czy z tych grundeli te kamienie powyciągał?
Tak, dobrze. Świetnie.
One mają takie, takie ryje, kurwa.
One już zdechły. Brawo, Paweł!
Dziękuję. Jest medalka. Gratulujemy.
Dziękuję, jestem niezmiernie wzruszony.
Czemu sobie kawy nie zrobisz?
Też
Po, płacz teraz.
Miałeś trzysta, tak?
czwarte miejsce.
No to, no to ty go zgrzałeś.
Teraz płacz.
Trzecie miejsce. Mariusz z wynikiem trzysta osiemdziesiąt gram.
Brawo!
Brawo!
Widzisz, kurwa.
Da się? Da się, Darek, nie?
Da się?
Dłoni nie przybijałem kolana.
<laughs> I bez styczki, i bez styczki. Brawo.
Trzecie miejsce.
Bez uścisku.
Drugie miejsce z wynikiem czterysta sześćdziesiąt gram Chris.
Chrisu chyba będzie. O, Chrisu!
Ło!
Ale kamienie, kamienie miałeś tak.
A udław się! A udław się tym!
To wszystko przez kapitana, nie?
A miałem nie łapać.
Brawo. Jest elegancko.
Tego nie reklamujmy, nie reklamujmy, nie?
Bo powinien być kapitana w drugiej ręce. <laughs> To mu dało zwycięstwo.
No już się możesz, już się możesz ruszać.
To się nagrywa, ty.
To się nagrywa, nikt ci zdjęć nie
To mu dało zwycięstwo.
I pierwsze miejsce z wynikiem siedemset osiemdziesiąt
robi.
O!
gram zajął Michał.
Jaki Michał Marcin, kurde, brawo.
Marcin, no.
Marcin.
On sobie lepszą ziemię wybrał.
Dokładnie, wam dał, wam dał tą z kamieniami. <laughs> Brawo Marcinek, ale tego trapera tak, cenzura.
Bez cenzury, bez cenzury. Zakończenie sezonu nie było za bardzo udane względem ryb.
No nie udało się.
Pogoda dopisała, myślę, że każdy zadowolony.
Generalnie było fajnie.
Generalnie było fajnie.
Tak jest, spotkanie się udało.
Zależy na tym, żebyśmy się spotykali w takim gronie z wesołą atmosferą.
Więcej ludzi. No właśnie.
Nie.
Dubu, dubu,
I przede, i przede wszystkim, i przede wszystkim chcielibyśmy zaprosić wszystkich chętnych, którzy, którzy chcieliby ewentualnie dołączyć yy, do grupy, ciężko powiedzieć, do wspólnego wędkowania, wspólnej zabawy i przy okazji jakiejś tam drobnej rywalizacji.
Chętnych dołączyć do wspólnego, do wspólnej zabawy i wędkowania. Jestem! Po, poz, poznania się.
Jednego już, jednego już mamy.
Motory przyjeżdżają z Polski.
<laughs> Także zapraszamy serdecznie i do zobaczenia nad wodą.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdro.
Pół litra wpisowe.